Nad rozżarzonym irackim pustkowiem samolot kapitana Paula Johnsona rozrywał linię wroga, wypluwając pociski z zubożonego uranu z prędkością prawie 4000 pocisków na minutę prosto w Gwardię Republikańską Saddama Husajna podczas szczytu operacji Pustynna Burza. Nagle błysk rozdarł niebo. Rakieta uderzyła w lewy silnik, rozrywając podwozie i pękając dźwigar skrzydła. Warthog szarpnął się. Metal krzyczał, walcząc o utrzymanie w powietrzu. Wysokościomierz i wskaźniki paliwa opadały z przerażającą szybkością. Tankowiec powietrzny KC-10 pędził na przechwycenie, ale Johnson leciał zbyt wolno. Ogromna maszyna wypuściła klapy, listwy, a nawet podwozie, ciągnąc się w dół do umierającego tempa Warthoga, walcząc o utrzymanie formacji. Jego samolot został zbudowany, aby przetrwać, ale gdy naciskał przepustnicę drżącego odrzutowca, Johnston mógł tylko mieć nadzieję, że wytrzyma to pobicie. W każdej grze wojennej NATO od 1970 roku scenariusz był ten sam. Dziesiątki tysięcy sowieckich czołgów przelewają się przez Fuldzką przepaść, zalewając Niemcy zachodnie. W ciągu kilku godzin stawały się murem szybko poruszających się, ciężko opancerzonych dywizji, wspieranych przez artylerię, obronę przeciwlotniczą i czystą dynamikę. Planiści Pentagonu wpatrywali się w koszmar. Stany Zjednoczone miały problem. Nic w ich arsenale powietrznym nie było zbudowane, by zatrzymać taki opancerzony blitzkrieg. W halach sił powietrznych priorytet wciąż koncentrował się na prędkości, wysokości i dostarczaniu broni jądrowej. Ich odrzutowce zostały zbudowane do przewagi w powietrzu i misji głębokich uderzeń, zaprojektowane, by wyprzedzić, przestrzelić i przewyższyć przeciwnika w przestworzach nad Europą. Były eleganckie, drogie i zoptymalizowane do wygrywania walk lub zrzucania bomb z 10 tysięcy metrów, żaden z nich nie został zbudowany, by przetrwać chaos na dole, gdzie dym i pociski smugowe wypełniały niebo. Żaden nie mógł krążyć nad polem bitwy, wspierać wojsk pod ostrzałem, ani wybierać czołgów na ziemi. Aby to naprawić, siły powietrzne uruchomiły program AX, konkurs mający na celu stworzenie samolotu, który mógłby zatrzymać sowiecki szturm czołgów w miejscu. Samolot musiał latać nisko, przyjmować ciosy i niszczyć pancerz za pomocą precyzyjnej siły ognia. Chcieli tępego instrumentu. Dwóch rywali stanęło do walki: YA-9 firmy Northrop oraz YA-10 firmy Fairchild. Choć podobne na papierze, ich wybory projektowe nie mogły być bardziej różne. Proste 57-stopowe skrzydła YA-10 dawały mu niezrównaną kontrolę przy niskiej prędkości, pozwalając pilotom manewrować w ciasnych miejscach i lądować na krótkich, nierównych pasach startowych. Mógł krążyć dłużej, latać wolniej i skręcać ostrzej, co czyniło go idealnym do trzymania się blisko pola bitwy i wspierania wojsk.
YA-9 ze skrzydłami skośnymi szczycił się wyższą prędkością maksymalną i szybszym tranzytem, ale poświęcił obsługę niskiej prędkości i zwinność na krótkim polu, kluczowe dla bliskiego wsparcia powietrznego. Podczas testów operacyjnych YA-10 udowodnił, że został zbudowany wytrzymale, z naciskiem na ochronę pilotów i przetrwanie trafień. YA-9, choć przyzwoity, miał silniki zamontowane obok siebie w tylnej części kadłuba, co pozostawiało go bezbronnym podczas lotów na niskim poziomie. Dzięki prostej i wytrzymałej konstrukcji YA-10 wyróżniał się.
Z mniejszą liczbą skomplikowanych części był łatwiejszy i tańszy w naprawie, nawet na linii frontu.
Tymczasem wyrafinowane systemy YA-9 czyniły go kłopotem konserwacyjnym w trudnych warunkach. Ostatecznie siły powietrzne ceniły praktyczną wydajność bojową ponad prędkość czy wyrafinowanie. YA-9 przypominał to, do czego siły powietrzne były przyzwyczajone. Był bliższy myśliwcowi, co niemal natychmiast przechyliło szalę na korzyść tępego, gotowego do walki podejścia YA-10. Przez kolejne kilka lat inżynierowie przekształcili YA-10 z surowego prototypu w w pełni gotowy do walki A-10 Thunderbolt II. Pracowali nad problemami technicznymi w oparciu o to, czego żołnierze faktycznie potrzebowali w walce. Gotowy samolot był krępy i wytrzymały, wyposażony w tępy nos, w którym mieściła się jego główna broń. W związku z tym piloci myśliwców zaczęli nazywać go Warthog, co oznacza brodawkową świnię. I nazwa się przyjęła. W jego sercu leży GAU Avenger, ogromna 30 mm siedmiolufowa armata stworzona do niszczenia czołgów z bliska. Wypluwa prawie 70 pocisków na sekundę. Każdy dłuższy od butelki wina, wystarczająco mocny, by przebić się prosto przez ciężki pancerz. Wiele z tych pocisków ma czubki z zubożonego uranu, produktu ubocznego procesu paliwa jądrowego. Zubożony uran jest prawie dwa razy gęstszy niż ołów, a kiedy uderza w metal z dużą prędkością, tnie, mieli i zapala się. Co ciekawe, ogromne zapasy zubożonego uranu istnieją w Stanach Zjednoczonych. Około 700 ton metrycznych przechowywanych jako heksafluorek uranu w gigantycznych cylindrach. Kosztowny ciężar konserwacyjny dla zakładów wzbogacania.
Wykorzystanie tego nadwyżkowego materiału w amunicji nie tylko ponownie wykorzystuje tani i obfity zasób, ale także zapewnia niezrównaną penetrację pancerza na polu bitwy.
Co więcej, odrzut armaty pcha wstecz z siłą ponad 10 tysięcy funtów, co odpowiada uderzeniu kompaktowego samochodu w nos samolotu za każdym razem, gdy spust jest przytrzymany. Wczesne testy wykazały nawet, że prędkość Warthoga gwałtownie spada w momencie, gdy działo otwiera ogień. Aby zarządzać tą siłą, armata jest zamontowana nieznacznie na lewo od linii środkowej, aby uniknąć przekrzywienia nosa.
W rezultacie przednie podwozie A-10 jest przesunięte w prawo, niezręczny, ale konieczny kompromis, aby pomieścić bestię działa. Mimo to odrzut nie był jedynym niebezpiecznym elementem w broni. W 1978 roku wczesny model niemal stracił pilota testowego, gdy wybuch armaty zadławił oba silniki, zalewając je spalonymi gazami pędnymi. Aby to naprawić, dodano małą łopatkę pod klastrem luf, aby wciągać i przekierowywać chmurę gazową. Nawet dostosowali skład chemiczny pocisków, aby spalały się czystsze. Nawet bęben amunicyjny długi na 5 stóp 11 cali został wbudowany w rdzeń samolotu. Może pomieścić do 1350 pocisków. Znajduje się chroniony wewnątrz warstw płyt pancernych zaprojektowanych do predetonacji wszelkich nadchodzących pocisków, które mogłyby w przeciwnym razie zapalić amunicję. Ale jedynym sposobem dostarczenia całej tej wybuchowej mocy jest przetrwanie brutalnego chaosu pola bitwy. Napędzające Warthoga są bliźniacze turbowentylatory General Electric TF34G E100, z których każdy generuje ponad 9000 funtów ciągu. Ich niska przepustowość, wysoka trwałość, konie robocze zaprojektowane do długich czasów krążenia, szybkiej reakcji przepustnicy i maksymalnej przetrwalności. Ich umieszczenie na płatowcu jest równie zamierzone, jak ich konstrukcja.
Zamiast zwisać pod skrzydłami jak w większości odrzutowców, silniki są zamontowane wysoko na tylnym kadłubie, wtulone blisko pionowych stateczników i rozmieszczone daleko od siebie. Taka konfiguracja chroni je przed odłamkami wyrzucanymi podczas startu i lądowania na nierównych, prowizorycznych pasach startowych. Dokładnie takim terenie, na którym A-10 został zbudowany do operowania. Podwyższona pozycja zmniejsza również narażenie na ogień z broni małokalibrowej i rakiet wystrzeliwanych z ramienia od dołu. Szeroki rozstaw to kolejna funkcja przetrwania. Jeśli jeden silnik zostanie trafiony, drugi jest wystarczająco daleko, że prawdopodobnie pozostanie nienaruszony. Upraszcza to również konserwację. Personel naziemny może uzyskać dostęp do silników bez specjalistycznego sprzętu, nawet w terenie. Ponieważ te turbowentylatory są stosunkowo ciche i spokojne w porównaniu z silnikami dopalającymi, A-10 ma mniejszy ślad podczerwieni. Oznacza to mniejszą szansę na uruchomienie rakiet samonaprowadzających się na ciepło i lepsze szanse na przetrwanie bliskich zagrożeń podczas biegów atakujących. Aby chronić swój ludzki element, A-10 został wyposażony w tytanową wannę, która otacza pilota. Użyty tytan jest dostarczany przez specjalistyczne odlewnie i wytwarzany za pomocą procesów wysokiej precyzji. Ponad 200 funtów gorąco walcowanego, wysoko wytrzymałego stopu tytanu Ti64V, ukształtowanego i spawanego z najwyższą precyzją, otacza fotel pilota w pięcioczęściowej skręconej strukturze.
Pancerz ma grubość od pół do 1,5 cala, w zależności od kąta prawdopodobnego uderzenia i jest specjalnie zaprojektowany do odbijania lub pochłaniania ognia z przeciwpancernych pocisków zapalających do 23 mm kalibru. Oznacza to, że może wytrzymać trafienia z broni powszechnie montowanej na pojazdach przeciwlotniczych, mobilnej artylerii i ciężarówkach z działami. Właśnie takie zagrożenia napotykają piloci A-10 podczas misji bliskiego wsparcia powietrznego. Kadłub i systemy Warthoga są zbudowane wokół pancerza, a nie odwrotnie. Jest wyśrodkowany nisko w profilu samolotu, aby utrzymać pilota poniżej linii horyzontu nadchodzącego ognia. A pozycjonowanie zwiększa przetrwalność podczas lądowań na brzuchu, awarii systemów, a nawet podczas latania ze znacznymi uszkodzeniami konstrukcyjnymi. Podczas wojny w Zatoce pułkownik Bob Efferson, doświadczony pilot A-10, został ostrzeliwany nad wrogą strefą zaangażowania. Podczas zapewniania bliskiego wsparcia powietrznego oblegniętym wojskom koalicji, jego samolot znalazł się pod intensywnym ostrzałem artylerii przeciwlotniczej. Wiele pocisków 23 mm uderzyło w spód jego Warthoga bezpośrednio pod kokpitem. Zanim zdołał sprowadzić samolot z powrotem do bazy, załogi naziemne naliczyły 17 poważnych penetracji w kadłubie, tuż poniżej miejsca, gdzie siedział Efferson. Skóra była podarta, rury przecięte, a komponenty zrujnowane. Efferson natomiast pozostał nietknięty. W marcu 1976 roku 355. Taktyczne Skrzydło Szkoleniowe w bazie Sił Powietrznych Davis Monthan stało się pierwszą jednostką wyposażoną w A-10. Z jego bliźniaczymi silnikami, prostymi skrzydłami i brutalnie wyglądającą armatą nosową, A-10 wyglądał dla nich bardziej jak dinozaur zimnej wojny niż odrzutowy myśliwiec. Mimo to zaakceptowali go i szkolili zarówno samoloty, jak i pilotów. Do października 1977 roku 354. Taktyczne Skrzydło Myśliwskie w bazie Myrtle Beach AFB przejęło stery i ogłosiło Warthoga gotowym do walki. Stamtąd bestia rozłożyła skrzydła do Luizjany, Alaski, Korei Południowej i Anglii. Wkrótce szwendał się po pasach startowych na całym świecie, siedząc gotowy w placówkach NATO takich jak Sembach i RAF Alhorn, ledwie sprintem czołgu od żelaznej kurtyny. A-10 był odmieńcem w swoich wczesnych latach. Wielu pilotów USAF szydziło z przysadzistego, wolnego samolotu, preferując smuklejsze myśliwce. Ale do 1987 roku wiele Warthogów zostało przeprojektowanych na OA-10 do przedniego kierowania ogniem powietrznym, kierując inne środki uderzeniowe i oznaczając cele białym fosforem lub rakietami dymowymi Hydra. W 1983 roku podczas operacji Nagły Szał A-10 z 23. Taktycznego Skrzydła Myśliwskiego zostały wysłane na Barbados, aby wesprzeć lądowanie Marines. Lecąc nisko nad baldachimem dżungli, obserwowali każde możliwe podejście do plaży. Gdy Marines wylądowali i przejęli kontrolę nad swoimi celami, Warthog pozostał nad głową, krążąc nieustannie, aby chronić nowo zabezpieczoną przyczółek plażowy. Pomimo napięcia nie padły żadne strzały.
Był to zarówno cichy debiut, jak i przedsmak tego, co miało nadejść. Zimnowojennego szturmu czołgów nigdy nie było. Zamiast tego to Saddam Hussein dał A-10 jego wojnę. Kiedy Irak najechał Kuwejt w 1990 roku, Stany Zjednoczone uwolniły pełną wagę swojej potęgi powietrznej. I po raz pierwszy A-10 wkroczył do bitwy na dużą skalę. Operacja Pustynna Burza szybko stała się poligonem doświadczalnym do testowania, czy dominacja powietrzna, precyzyjne uderzenia i integracja sił połączonych mogą decydująco kształtować pole bitwy, zanim wojska lądowe w pełni się zaangażują. Przez następne 6 tygodni piloci A-10 wystartowali w niebo raz za razem, wykonując ponad 8100 misji bojowych, często wykonując dwie, a nawet trzy misje dziennie z przednio rozmieszczonych lotnisk. Piloci używali celowników podczerwonych do wyłapywania pojazdów z kamuflażu, a następnie odpalali pociski AGM-65 Maverick z odległości bezpieczeństwa. Gdy dym opadł, Warthogi nurkują jeszcze niżej, wykonując biegi ostrzałowe z armatami Avenger i rozdrabniając opancerzenie, jakby to była mokra tektura. W jednym legendarnym locie bojowym podczas wojny w Zatoce dwa Warthogi szybowały nisko nad płonącymi piaskami, koncentrując się na ogromnym konwoju irackich czołgów toczących się przez pustynię. Z kokpitu piloci namierzyli cele oddalone o mile, używając pocisków Maverick kierowanych precyzyjnie, aby zniszczyć czołgi z bezpiecznej odległości. Wieżyczka po wieżyczce były rozdrobnione w ogniste wybuchy, gdy eksplozje rozproszyły pojazdy i wysłały smugi czarnego dymu w niebo. Warthogi opadły nisko, gdy się zbliżały, kręcąc się przez serię radarowo sterowanego ognia przeciwlotniczego i rzadkie pociski, które przemknęły obok. Potem głębokie, rozdzierające wycie ich siedmiolufowych armat Avenger wypełniło powietrze. W ciągu kilku minut ostatnie irackie czołgi płonęły. Zanim się wycofali, 23 z nich leżały zniszczone z jednego nalotu. Pomimo latania przez niektóre z najgęstszych wrogich systemów obrony powietrznej od Wietnamu, straty A-10 były szokująco niskie.
Zaledwie 7 samolotów straconych podczas całej kampanii.
W zamian liczba zestrzeleń Warthoga była zdumiewająca. Ponad 900 irackich czołgów, 2000 innych pojazdów wojskowych i 1200 dział artyleryjskich zniszczonych lub wyłączonych z akcji. Wskaźniki powodzenia misji na celach opancerzonych wzrosły powyżej 80%. Liczba, niespotykana dla misji bliskiego wsparcia powietrznego, wojska koalicji czule nazywały je aniołami stróżami za ich ratującą życie obecność na polu bitwy. Kierownictwo sił powietrznych, z których wielu kiedyś próbowało unikać użycia Warthogów, było pod wrażeniem wyników. Generał Charles Horner, dowódca koalicyjnych sił powietrznych, chwalił A-10 jako najskuteczniejszy samolot w wojnie, mówiąc, że go kocha. Podczas 78-dniowej kampanii powietrznej przeciwko siłom jugosłowiańskim w Kosowie i Serbii w 1999 roku A-10 wykonały dziesiątki lotów bojowych, atakując serbskie opancerzenie, artylerię i wojska lądowe.
Działając na małych wysokościach w górzystym terenie i często przy złej pogodzie, A-10 wykorzystywały swoją wytrzymałość, długi czas krążenia i dokładność do uderzania w siły wroga ukrywające się w lasach, wąwozach i obszarach miejskich. Pomimo swojego wieku, A-10 zademonstrował, że żaden inny samolot nie może dorównać jego zdolności do zapewnienia trwałej, dokładnej siły ognia i bezpośredniego wsparcia operacji lądowych. Bardzo powszechne było również widywanie A-10 ze znacznymi uszkodzeniami wciąż latających po niebie, kontynuujących swoje operacje jako eskorty dla zespołów bojowego poszukiwania i ratownictwa lub chroniących zestrzelonych pilotów na wrogim terytorium.
Na nierównym terenie Afganistanu ta historia rozgrywała się wielokrotnie.
Piloci A-10 wracali z misji ze skrzydłami pełnymi dziur po odłamkach, kadłubami naznaczonymi szrapnelami, a czasem powierzchniami sterującymi pogiętymi lub częściowo zniszczonymi. Na szczęście Warthog został zaprojektowany specjalnie do takich sytuacji. Dzięki trzykrotnie redundantnemu hydraulicznemu systemowi kontroli lotu, pilot zachowywał wystarczającą kontrolę, aby ustabilizować samolot w dowolnym momencie. Gdy hydraulika całkowicie zawiodła, system ręcznego powrotu, staromodna sieć kabli i bloczków, wkroczył do akcji, pozwalając pilotowi sterować czystą siłą mięśni i instynktem. Duże powierzchnie sterujące samolotu, w tym ponadwymiarowe lotki i stery, są celowo zaprojektowane tak, aby pozostać skutecznymi przy niskich prędkościach i wysokich kątach natarcia, gdzie często działają uszkodzone samoloty. Samouszczelniające się zbiorniki paliwa wypełnione pianką minimalizowały ryzyko katastrofalnych pożarów nawet po otrzymaniu trafień. Istotna elektronika i systemy lotu były osłonięte pancerzem i celowo rozmieszczone tak, aby jeden szczęśliwy strzał nie wyłączył wielu krytycznych komponentów jednocześnie. Te warstwowe redundancje, hydrauliczne systemy zapasowe, ręczne sterowanie lotem, opancerzone systemy życiowe i odporne zbiorniki paliwa działały razem, aby uczynić A-10 latającą twierdzą.
7 kwietnia 2003 roku samolot A-10A Thunderbolt, drugi kapitana Kim Campbell, numer ogonowy 81987, leciał nad niebezpiecznym niebem Bagdadu, dostarczając bliskie wsparcie powietrzne wojskom naziemnym poniżej.
Po zakończeniu biegu atakującego Campbell odwróciła maszynę, a odrzutowiec zadrgał gwałtownie. Ogłuszający trzask rozdarł kokpit, gdy wrogiem ogień przebił się w kadłub. Warthog szarpnął mocno w lewo i opuścił nos w kierunku ulic poniżej. Trafienie zniszczyło oba systemy hydrauliczne, wyłączając sterowanie wspomagane mocą odrzutowca, hamulce i kierowanie. Na wysokości 1000 metrów nad wrogim terytorium było to prawie zawsze uważane za koniec. Campbell przełączyła przełącznik na ręczne cofanie. Sterowanie stało się sztywne.
Ziemia zbliżała się coraz bardziej. Potem, z ociężałą, upartą reakcją, A-10 zaczął wdrapywać się z powrotem w niebo. Każdy ruch teraz zależał od czystej siły mięśni. System napędzany linkami wymagał ciągłego, brutalnego wysiłku. Przez radio jej dowódca lotu, podpułkownik Turner, przeprowadzał ją przez sytuację awaryjną, pomagając jej wyhodować okaleczonego odrzutowca w kierunku przyjaznych linii. Przez prawie godzinę walczyła ze sterowaniem, ślizgając się nisko i wolno nad niebezpiecznym terenem. Najtrudniejsza część wciąż była przed nią. Lądowanie bez hamulców, kierowania kołami lub hamulców aerodynamicznych. Coś, co przeżyło tylko kilku pilotów. Campbell ustawiła się na końcowe podejście. Warthog uderzył mocno, ale jego wytrzymałe podwozie wytrzymało. Kiedy załogi naziemne otoczyły samolot, znaleźli setki dziur po odłamkach, część ogona oderwana, martwy silnik i oba systemy hydrauliczne strzaskane.
Wbrew wszelkim przewidywaniom Campbell wyszła nienaruszona, pozostawiając za sobą poobijany samolot wojenny. Jej niezwykłe lotnictwo przyniosło jej wyróżniony krzyż lotniczy. Generał Richard Myers, ówczesny przewodniczący połączonych szefów sztabów, chwalił ją jako jedną z nielicznych pilotów, którzy kiedykolwiek wylądowali A-10 w trybie ręcznym. Dzień po tym, jak Campbell została uratowana przez swojego Warthoga, inny A-10 powtórzył cud dla swojego pilota. Podczas misji w pobliżu Bagdadu dla wsparcia operacji Iracka Wolność, major Gary Wolf poleciał prosto w piekło. Jego A-10 otrzymał bezpośrednie trafienie z wrogiej rakiety, która rozdarła prawy silnik. Pomimo utraty ciągu i radzenia sobie z krytycznymi awariami systemu, pozostał w powietrzu przez 45 minut, lecąc swoim jednosilnikowym samolotem przez 193 km wrogiego terytorium. Alarmy wyły wewnątrz kokpitu przez całą drogę, ale Wolf zachował spokój. Z powrotem w bazie lotniczej Talil, gdy samolot w końcu dotarł do domu, załogi naziemne znalazły ziejący krater tam, gdzie prawy silnik został trafiony. Uszkodzenia, które otrzymał A-10, były tak rozległe i wizualnie imponujące, że nawet fotografowie medialni dziwili się, że samolot w ogóle był w stanie wylądować. Kaptur został następnie porozrywany, a silnik został odholowany do bazy Gwardii Narodowej w Battle Creek. Jakiś czas później rozmowa między pułkownikiem Ronaldem Wilsonem, zastępcą dowódcy 110. Skrzydła Transportowego, a urzędnikami muzeum wywołała drugie życie dla artefaktu. Poszukiwania odkryły pobity kaptur na złomowisku bazy. Po ponad 150 godzinach pracy człowieka został przywrócony do uszkodzonego, oryginalnego stanu.
Jest teraz wystawiony w Muzeum Gwardii Narodowej jako świadectwo odporności Warthoga. Podczas operacji Pustynna Burza w 1991 roku A-10 kapitana Paula Johnsona został trafiony przez ogień przeciwlotniczy. Po wielokrotnych biegach ostrzałowych na ukrytych irackich stanowiskach działowych ktoś w końcu trafił w niego. Wybuch przebił się przez lewy silnik, zniszczył jedno główne podwozie i pękł dźwigar skrzydła. Z ograniczonymi możliwościami prędkości i wysokości z powodu uszkodzeń,
Johnson stanął przed krytycznym problemem. Musiał zatankować, aby wrócić do bazy. Spotkanie wolnego, uszkodzonego A-10 w powietrzu stanowiło wyjątkowe wyzwanie dla tankowca KC-110, który przyszedł mu na ratunek. Ze sterowaniem ociężałym i odrzutowcem walczącym z nim na każdym kilometrze, Johnson skręcił na południe, nakłaniając go w kierunku przyjaznych linii. Gdy zbliżał się do przedniej bazy, podwozie odmówiło rozmieszczenia. Wprowadził go nisko i mocno, lądując na brzuchu na piasku i tworząc deszcz iskier. Chociaż samolot był ciężko uszkodzony, Johnson uciekł bez zadrapania. Aby zapobiec przechwyceniu jego technologii przez wroga, zespół CLSS rozebrał go z użytecznych części. Niektóre wysłano do głównej bazy operacyjnej na międzynarodowym lotnisku King Fahd, aby utrzymać inne ptaki w locie przed zakopaniem Warthoga głęboko w kuwejckiej pustyni. W świecie zdominowanym przez eleganckie myśliwce stealth, takie jak F-35 Lightning II i F-22 Raptor, A-10 wygląda jak relikt. Jest wolny, głośny i nie dba o ukrywanie się przed radarem. Tam, gdzie zaawansowane technologicznie samoloty zależą od delikatnych powłok i wrażliwej elektroniki, A-10 prosperuje na prostocie. To nie znaczy, że utknął w przeszłości. Między 2005 a 2011 rokiem cała flota 356 A-10 i OA-10 przeszła przez program precyzyjnego zaangażowania, wyłaniając się jako A-10C, dwudziestowieczna wersja starego konia bojowego. Modernizacje były rozległe, możliwość walki we wszystkich warunkach pogodowych, zaawansowana kontrola ognia, środki przeciwdziałania elektronicznego, integracja bomb inteligentnych i nowoczesne łącza danych takie jak Link 16 i SATCOM. W środku piloci otrzymali dwa ostre wielofunkcyjne wyświetlacze i konfigurację HIDAS zapożyczoną z F-15 i F-16. Przestarzały system został zastąpiony w pełni zintegrowanym komputerem kontroli lotu i ognia. A do 2010 roku montowany na hełmie zintegrowany system celowania pozwolił pilotom namierzyć cele za pomocą samego spojrzenia. Od modernizacji do wersji A-10C we wrześniu 2007 roku Warthog udowodnił, że wciąż ma kluczową rolę w dzisiejszych bitwach. Między 2009 a 2012 rokiem Warthogi wykonały do 34 500 lotów bojowych rocznie, około 1/3 wszystkich misji bliskiego wsparcia powietrznego Stanów Zjednoczonych. W tym oknie żaden bombowiec ani wielozadaniowy myśliwiec nie zbliżył się do tego z wyjątkiem F-16. W 2011 roku 6 A-10 zostało rozmieszczonych do Libii na operację Odyssey Dawn, rozrywając wrogie siły lądowe jako część interwencji kierowanej przez NATO. Do 2014 roku Warthogi z 122 Skrzydła Myśliwskiego uderzały w cele ISIL w Iraku i Syrii, wykonując codzienne loty bojowe przeciwko ufortyfikowanym pozycjom, magazynom broni i konwojom naftowym. Jedna misja w listopadzie 2015 roku widziała A-10 niszczące ponad 100 cystern z ropą w jednym uderzeniu, zakłócając kluczowe źródło dochodów ISIL. Od wczesnych lat 2000 przywództwo Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych podejmowało wielokrotne próby wycofania A-10 Thunderbolt II. Uznawali go za przestarzały, zbyt wolny i podatny na stale postępujące zagrożenia rakietami ziemia-powietrze. Jeden z najbardziej agresywnych nacisków na wycofanie A-10 nastąpił na początku lat 2010 podczas sekwestracji budżetowej ery Obamy. Siły powietrzne zaproponowały wycofanie całej floty, aby zaoszczędzić pieniądze na programy następnej generacji. Opór był natychmiastowy. Wojska lądowe, które oglądały A-10 nurkujące przez ogień przeciwlotniczy, aby uratować przyparte plutony, wypowiedziały się głośno. Piloci rozpoczęli publiczne kampanie, a kongres przeprowadził przesłuchania. W 2014 roku pilot A-10 i były oficer Gwardii Narodowej Marta McSally, wówczas reprezentant z Arizony, przesłuchiwała urzędników Pentagonu i prowadziła dwupartyjny atak, aby utrzymać Warthoga w locie. Biuro Odpowiedzialności Rządu również się włączyło.
Jego raporty wykazały, że A-10 miał niższe koszty operacyjne i znacznie wyższą skuteczność niż nowsze samoloty takie jak F-35 lub F-15E.
Siły powietrzne próbowały ponownie w 2015 i ponownie w 2017. Za każdym razem ustawodawcy ich blokowali. Najnowsza wersja Warthoga, znana jako A10C+, zawiera bieżące modernizacje, które przynoszą najnowocześniejszą technologię temu wytrzymałemu weteranowi. Dowódcy armii i Marines konsekwentnie wzywają A-10 do wspierania swoich żołnierzy w przyszłych konfliktach, uznając, że żaden dron ani odrzutowiec stealth nie może zastąpić natychmiastowej, bezpośredniej siły ognia, którą dostarcza Warthog. Boeing donosi, że ponad 280 samolotów A-10 Thunderbolt II pozostaje aktywnych w siłach powietrznych Stanów Zjednoczonych. Siły powietrzne są zaangażowane w kompleksowy program modernizacji kokpitu, uzbrojenia i awioniki, zapewniając, że prawie 50-letni odrzutowiec pozostanie aktywem pierwszej linii do lat 40. XXI wieku. Jeśli podobała Ci się ta historia o niezniszczalnym Warthog, zostaw lajka, napisz w komentarzu, jaką technikę wojskową chciałbyś poznać w następnym materiale i koniecznie subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących opowieści z historii lotnictwa wojskowego.